Teslą zainteresowałem się ładnych parę lat temu. Gdzieś tam wtedy, kiedy, kiedy pierwszy raz zobaczyłem Model S, są ludzie z Kanady, są ludzie z Australii, z innych krajów, bardziej egzotycznych mhm. nawet. Natomiast, natomiast w Polsce mam nadzieję, że tych fanów nam przybędzie. I właśnie miałem sytuację z trzema tirami. No i niestety musiałem wyprzedzanie tych tirów odpuścić w połowie drogi, schować się z powrotem, bo nadjeżdżało auto z naprzeciwka dość szybko. Napisał o mnie artykuł. Było to przy okazji tego, jak próbowałem przez jakieś tam swoje kontakty międzynarodowe, znajomości w Kalifornii, próbować zainteresować Elona Muska. Mhm. Dalej. Oczywiście, tu podkreślam, ci inni producenci są coraz bliżej. Może Tesla jeszcze nie czuje ich oddechu na swoich plecach, a trzeba wprowadzić auto do systemu tego mhm. austriackiego i tak dalej. Niektórzy z moich czytelników, czy, czy, czy generalnie użytkowników elektryków w Polsce wrzucali na Facebooka właśnie posty, że przyszło siedemdziesiąt euro. To jest często szprycowane, to, to jest, nie wiem, jakieś tam antybiotyki, inne rzeczy i tak dalej, i tak dalej.
Kanał Elektryzujące Rozważania Roślinożercy przedstawia. Jestem gadułą, lecz w tym programie słucham innych. Zapraszam na elektryzujące rozmowy z ciekawymi ludźmi o elektromobilności, energii odnawialnej, kuchni roślinnej i innych interesujących sprawach. Partnerem odcinka jest firma ProEV, razem z którą oswajamy elektromobilność. Mariusz Majkut, wielbiciel nowych technologii. Szczególnie interesuje się Teslą czy SpaceX oraz innymi firmami związanymi z Elonem Muskiem. Pisze i publikuje artykuły i posty głównie na łamach TeslaKlubPolska. Współpracuje bezpośrednio z Teslą, starając się przybliżyć i pokazać te właśnie auta elektryczne z jak najlepszej strony. Swą przygodę z autami elektrycznymi rozpoczynał w dwa tysiące trzynastym roku, kiedy to zafascynowała go Tesla Model S. Od tamtej pory podąża jak cień śladami elektromobilności na całym świecie. Jeździł wieloma autami elektrycznymi, które intensywnie testował. Sprawdził też oczywiście wszystkie modele Tesli. Swoją przyszłość widzi w tym, co robi na co dzień, propagując auta elektryczne, tłumacząc, szkoląc w zakresie elektromobilności. Ma nadzieję, że niedługo cały świat przejdzie na zrównoważony transport elektryczny. Najlepiej czuje się, przemierzając elektrykiem europejskie trasy. Pokazując, że auta na prąd nie są niczym strasznym, a wręcz mają wiele zalet, jednocześnie przybliżając samochody elektryczne osobom, które jeszcze z tego rodzaju środkami transportu nie miały do czynienia. Od prawie sześciu lat prowadzi TeslaKlubPolska, gdzie regularnie dostarcza newsy ze świata elektromobilności ponad czterdziestu pięciu tysiącom czytelników.
Zaczynał od kilkuset followersów. Z biegiem lat Tesla Klub Polska stał się największym tego typu fanpage'em w Europie, co nie umknęło uwadze europejskiej centrali Tesli z siedzibą w Holandii. Niewiele zabrakło, aby osobiście spotkał się z samym Elonem Muskiem. Zapraszam na rozmowę. Cześć Mariusz.
Cześć Marcinie.
Cieszę się, że się spotkaliśmy, szczególnie, że no, śledzę twoją, twój fanpage od dłuższego czasu i myślę, że jesteś jednym z tych fanów, czy tym tes-, tych Tesla fanów, który, którzy mają największy staż. Premiera programu już wkrótce. Zapraszam do subskrybowania kanału Elektryzujące rozważania roślinożercy. W czasie premiery rozdam kilka toreb z jedzeniem mihiderki.